Cześć, witajcie w tym odcinku. Chciałbym y, Wam zaprezentować moją hodowlę królików. Y, więc y, tutaj mam samiczkę, bardzo, bardzo ładna samiczka. Y, baran, rasy baran francuski niebieski. I ona u mnie jest już od dłuższego czasu. Mam do niej zamówionego samca rasy baran francuski czarny. Tam ma paśniczek, nie wiem, czy zobaczycie, no zobaczycie. Tutaj karmidełko. No, samiczka fajna, duża. Tak z pięć sześć kilo, może więcej, nie wiem. Nie ważyłem jej, ważyłem ją dawno, chyba w wakacje, a teraz mamy styczeń już. No, była już raz kryta. Wykot bardzo ładny, bardzo duży. Miała jedenaście sztuk. I tutaj właśnie się załamałem, bo wszystko dobrze wychowała w gnieździe, a później zaczęły mi zdychać. Tak co dwa trzy dni mi... Ej, samiczka! Tak co dwa trzy dni zdychał mi jeden mały. No aż zostało pięć. I to był dla mnie dramat. Tutaj drugi jakiś opaśniczek. Uff. No nic, przejdź. Usy latają. Dwa szare. Jeden nie szary, czarny, bo jeden. Tutaj takie czarne mi wyszły. Nie wiem, skąd samiec był szary. No nic, przejdźmy do następnej klatki. Tutaj widać są dwa samczyki, tylko teraz aktualnie w klatce są trzy, bo przeszła samiczka, jak już mówiłem. No to, to też są y, młode tej samicy. Tam mają paśniczki, o wszystkie tutaj. Karmidełka. Paśniczek tam, no nie wiem, czy zobaczycie. O, zobaczycie. Tutaj takie młode dosyć już są duże. Mają około kilograma. O, tutaj piesek do mnie przyleciał. Ładny. Ładny jest piesek. Nie atakuje króliczków. Uff. No i co? Co można tutaj powiedzieć? Nie wyskakuj!
No i tutaj przy klatkach to by było na tyle. Przy królikach dokładnie. No tutaj jest taka prowizorowana klatka, improwizowana. Klatka taka, ze skrzynek ją złożyłem. Tutaj takie zamknięcie niefajne dosyć. I mam zamówione dwa króliki. Kolega, no, ma też króliki, Belgii, barany francuskie. I miał, miał kiedyś parkę baranów francuskich, samica mu uciekła, zdechła. No i postanowił, że sprzedał, sprzeda samca. Więc samca zamówiłem ja. Później się okazało, że ma jeszcze trzy Belgi. Dwie samiczki, z czego jedna mu nie była potrzebna, i samczyka. No więc też powiedział, że można sprzed-, że może mi sprzedać. I tak się umówili. O matku, umówiliśmy, że za pięćdziesiąt złotych kupię oba. Jeszcze co mogę powiedzieć? Będę się rozglądał za, za no, za no baranem francuskim, białym, samiczką. Bo nie wiem, czy wiecie, ale mam bardzo dużą słabość do tych króliczków. Młodym tam chyba boksuje klatkę. Nie wiem, co on tam robi. Wiem, że jak moglibyście jeszcze napisać, napiszcie mi, czy z mieszańców, czy mieszańcom opadną jeszcze łóżka. Ja tutaj sobie przełożę y, tą y, chwilę samiczkę. Chodź. Tutaj jak widać, bardzo ładna, duża samiczka. No taka ładna, duża. A nie, nie zlatuj mi. Proszę cię. Zamknijmy. Tutaj wszystko dobrze widać normalnie. Yy, tylko tak na filmie gorzej widać jakoś. Tak ciemno jest i nie wiadomo. No to by było na tyle w tym filmie. Yy, zapraszam do subskrybowania, łapkowania. Zapraszam was na